Nie bronisz ani rodziny, ani swoich dzieci, ani nie bronisz siebie. Po prostu utrwalasz piekło, które dobrze znasz. I mówisz mi, że walczysz o rodzinę, ale prawda jest taka, że wcale nie bronisz tej rodziny, tylko systemu, który nauczył ciebie, że przemoc to jest cena bliskości, płacisz tam okup. Trzymasz się tej relacji jak zakładniczka, która wmówiła sobie, że lojalność to jest podstawa, ale to nie jest żadna lojalność, to jest lęk, który przebrał się za obowiązek. Bo tak naprawdę nie boisz się jego odejścia. Bardziej boisz się tego, kim zostaniesz, jeżeli nie będziesz już tłumaczyć, ratować, kontrolować, nadzorować, helikopterować. Nie wiesz, jak się mówi nie bez poczucia winy i wstydu. Nie wiesz, jak się czuje spokój, bo całe życie jesteś w napięciu. I żeby się nie zawalić, tłumaczysz jego rany, bo łatwiej uzasadniać przemoc niż poczuć własną samotność tej relacji, jak również wziąć za nią całkowitą odpowiedzialność. Ale w tym wszystkim zapominasz o jednym. Twoje dzieci nie potrzebują idealnego ojca, nie potrzebują pełnej rodziny, potrzebują prawdy o tym, co czują. Nie jesteś w związku, jesteś w mechanizmie wzorcowym, dobrze wyuczonym, neurotycznym mechanizmie, gdzie każda próba odejścia to dla ciebie zdrada, tylko samej siebie. Ale nie tej prawdziwej, tylko tej, którą stworzyłaś, żeby przetrwać dzieciństwo. Tej zawsze odpowiedzialnej, zawsze gotowej, żeby naprawiać. Bohaterki, perfekcyjnej, zbawicielki, bo przecież nauczyli cię, że nie możesz ufać, bo i tak zawiodą. Nie wolno ci mówić, bo nikt nie słucha, a tym bardziej nie zrozumie. I nie wolno ci czuć, bo emocje są słabością. A ty nawet świadomie uczysz dzieci i rodzinę, że emocje są zagrożeniem i trzeba je trzymać w słoiku. Granice są niegrzeczne, a miłość polega na wybaczaniu rzeczy niewybaczalnych. Uczysz ich poprzez swój przykład, że trzeba milczeć, żeby przetrwać. Uczysz, że jak się nie poświęcisz, to zostaniesz sama. Uczysz, że własne potrzeby to wstyd, a nie człowieczeństwo. I to nie jest żadna miłość, to jest dziedziczenie traumy. Twoje dzieci nie potrzebują więcej kłótni, więcej obserwowania cichych dni, udawania prezentów, aby były ślepe na rzeczywistość. One potrzebują matki z kręgosłupem, która nie zgodzi się na udawanie. Matki, która powie, to nie jest w porządku i nie będę więcej w tym uczestniczyć.
Nawet jeśli drży głos, nawet jeśli boli, nawet jeśli nie wiesz, co będzie jutro. Bo to nie ty rozbijasz rodzinę. To ty masz tą jedyną szansę, żeby przerwać wzorzec, który rozbija kolejne, kolejne pokolenia. Jestem psychotraumatologiem i umożliwiam konfrontację nie z plasterkami, z obiecankami, tylko z emocjami, których nie wolno było tobie czuć. I widzę wyraźnie od lat, że ty nie szukasz pomocy. Ty chcesz wymazania błędu, ale tego nie da się wymazać. Można to tylko przyjąć. Stagnacja, ból, czekasz, ale nic się nie dzieje. I z dnia na dzień czujesz się coraz bardziej przytłoczona. Obiecujesz sobie, że w końcu podejmiesz działania, ale wciąż czekasz. I wiesz co? Tego właśnie szukasz. Czekasz na to, żeby to ktoś lub coś zrobiło to, co niezbędne za ciebie. Żeby on zrozumiał, jak się zachowuje. Ale to ty musisz zrozumieć, że to ty go wybrałaś, widząc, co bierzesz, i teraz roztrzaskała się twoja iluzja o tym, kim on mógłby być i miał być, a kim jest. I stąd jest twoja frustracja oraz złość i uzależnienie od braku. Ale to ty musisz zacząć działać. To twoje życie, a każdy dzień spędzony na czekaniu i formułowaniu wymówek przybliża cię do stagnacji. Jeśli to czujesz, że ten tekst boli, to znaczy, że dotyka tych obszarów, które wyparłaś i zdysocjowałaś, żeby przeżyć. Bo ja wiem, że ty byś chciała wziąć go za włosy i tu przyprowadzić, żeby on zrozumiał, jakim jest dzbanem w twoich oczach. Tylko że on tego nie robi. On tego nie wybiera. On wybiera coś innego. Nie sprzedaje ci złudzeń. Nie daje plasterków. Ta sesja wsparcia nie da ci ulgi. Da ci coś ważniejszego. Prawo do wyjścia z trybu przetrwania. Zrób to dla siebie i dla swoich dzieci. Link jak zwykle jest w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie mocy.